Okej, przykładamy już tylko szybko, bo już naprawdę już chcę kończyć. A już naprawdę mam mało miejsca. Ja sobie zobaczę, bo nie jestem za bardzo w stanie tego pokazać do kamery, jak to wygląda. Bym musiał to przykleić, a nie chcę. Takie niewesołe się wydaje, okej. To skończyliśmy. Jeszcze haczyk. To zrobimy tak. Odetniemy sobie to. O no. Teraz tu. I jeszcze tu. Tak. Dobra. Kropelka. No, kropelka ala. Alana. Okej. I jeszcze jedno. Ja się raczej dodam więcej. Okej. Tu jeszcze mam jakieś... A, dobra, to tylko taśma dwustronna. Ten odcinek już jest naprawdę nudny, ja to wiem. Więc jeśli to jeszcze oglądasz, to jesteś legendą. A jeśli to oglądasz przez cały czas, to gratulacje naprawdę. Ja bym nawet tyle tego filmiku nie obejrzał. Wiem, że miało być szybko, no ale... Dobra. Teraz tu.
I jeszcze tu. I tu. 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 Tu.